Drodzy bracia i siostry, myślę, że każdy z nas doświadcza w swoim życiu różnych kryzysowych sytuacji, trudnych, może związanych z jakimś cierpieniem, smutek, choroba, żałoba, doznana niesprawiedliwość, krzywda ludzka. W takich sytuacjach całkiem normalnym jest, że szukamy jakiegoś drugiego człowieka, jakiejś przyjaznej duszy, która zrozumie, która podzieli to nasze cierpienie z nami, te lęki, obawy, która po prostu poświęci nam czas, żeby tak po ludzku pobyć z nami, nas wysłuchać. Często taką rolę w naszym życiu pełnią nasi krewni, rodzice, rodzeństwo, współmałżonek, dzieci albo nasi przyjaciele. Ale zdarza się również i tak, że obecność tych osób może nam nie wystarczyć, a wypowiadane przez nich słowa wsparcia mogą okazać się niewystarczające wobec bólu, niepokoju i strapienia, jakiego doświadczamy. Jednym słowem, nie są w stanie przywrócić utraconego zdrowia czy też ukochanej osoby. Drodzy, i prawda jest taka, że w takich sytuacjach jedyna prawdziwa pociecha, jaka może na nas spłynąć, pochodzi od Boga. Jednak aby to zrozumieć, potrzeba silnej wiary, bo zdarza się nieraz, że to właśnie Boga, którego, jak słyszeliśmy w drugim czytaniu, święty Paweł nazywa Ojcem Miłosierdzia i źródłem wszelkiej pociechy. Mimo to zdarza się, że to właśnie Boga obwiniamy za nieszczęścia i cierpienia, których doświadczamy. Wbrew pozorom nie jest to jednak nic nowego i szczególnego, ponieważ człowiek znajdujący się w jakiejś granicznej sytuacji w swoim życiu, doświadczający cierpienia, niesprawiedliwości, krzywdy, wszędzie dopatruje się źródła swojego nieszczęścia. Mimo iż wie, że Bóg jest dobry i miłosierny, to i samego Boga jest w stanie włączyć w grono winnych sytuacji, w której się akurat znalazł. Często Bóg oskarżany jest o obojętność, nieobecność, nieczułość na los człowieka i o wołanie o pomoc. Również Biblia obfituje w sceny buntu i rozgoryczenia. Izraelici wielokrotnie obwiniali Boga, że ich opuścił, że nie troszczy się o nich, że zapomniał o łączącym ich przymierzu, o obietnicach, które złożył ich praojcom. Chyba najmocniejszym przykładem takiego rozpaczliwego buntu jest Hiob, który w pewnym momencie swojego życia, kiedy doświadczał niesamowitego cierpienia, otwarcie wystąpił z oskarżeniem wobec Boga, zarzucając mu niesprawiedliwość i krzywdę.
Ale czy tak jest naprawdę? Czy Bóg rzeczywiście obojętnie patrzy z góry na nas i nie interesuje się naszym losem? Dzisiaj w pierwszą sobotę września, dzień szczególnie poświęcony Matce Bożej, a w naszym sanktuarium, tutaj w dniu odpustu, spójrzmy na Maryję, na to, jak ona w swoim życiu doświadczała tych trudnych sytuacji, ale też i pocieszenia, jakie otrzymywała od Boga. Bo czytając Ewangelię możemy zobaczyć, że Maryja, podobnie jak i każdy i każda z nas, doświadczała wielu trudów. Jej życie nie było usłane różami. Wiemy, że rodzina, którą tworzyli Maryja i Józef, nie należała do zamożnych. Zapewne wiele musieli się natrudzić, żeby zapewnić byt sobie i swojemu synowi. Życie w ubóstwie otwiera na Boga, ponieważ stawia przed człowiekiem więcej okazji, by to właśnie Bogu powierzać los swój i swoich bliskich. Maryja jako kobieta uboga, ale też jako pobożna przedstawicielka narodu wybranego, szczególnie oczekiwała od Boga interwencji zapowiedzianej przez proroków, tej szczególnej pociechy, którą miał być Mesjasz, którego miał posłać Bóg, który miał wyzwolić Izraela z okupacji rzymskiej i przywrócić wolne i silne królestwo ze stolicą w Jerozolimie. I pewnie wiele żydowskich kobiet, słysząc te zapowiedzi przyjścia Mesjasza, marzyłoby, to właśnie ich syn był tym, który w imię Boga przywróci upragnioną sprawiedliwość. Kto wie, może i Maryja w swoich modlitwach przedstawiała Bogu takie pragnienia. I oto w chwili zwiastowania te oczekiwania i pragnienia stały się faktem. Boży posłaniec oznajmił Maryi, że oto ma się stać matką Bożego Syna. To był moment niezwykłego wyróżnienia i szczególnego wybrania Maryi. Jej serce doznało wówczas wielkiej pociechy, bo oto wśród wielkiego uciemiężenia, trudów dnia codziennego, by zapewnić właśnie byt swojej rodzinie, doświadczyła tej boskiej interwencji zapowiadanej przez proroków. Od tego momentu w jej życiu wszystko się zmieniło, wszystko przybrało inny bieg. Bijące pod jej sercem życie Zbawiciela każdego dnia dawało jej wiele radości i wzruszeń, które było daleko większe niż te trudy dnia codziennego.
Wewnętrzny pokój i radość, które przyniósł do jej serca Jezus, pozwalały jej patrzeć z ufnością w przyszłość, nawet w najtrudniejszych chwilach, chociażby wtedy, kiedy dowiedziała się, że Józef chce ją oddalić. Dla kobiety w jej sytuacji normalnie to byłby dramat. Została sama, z dzieckiem, znikąd opieki, znikąd środków do życia. A ona jednak umocniona słowem Boga, nosząc w sobie źródło wszelkich pociech, Jezusa Chrystusa, z ufnością patrzyła w przyszłość, powierzając się miłosiernemu Bogu. I podobne było całe jej życie na ziemi. Czy to kiedy z niepewnością i lękiem szukali z Józefem miejsca, gdzie Jezus mógłby się urodzić, czy to kiedy musieli uciekać do Egiptu przed zazdrosnym Herodem, czy to kiedy musiała słuchać surowych zapowiedzi Symeona o mieczu boleści, który przeszyje jej serce. Aż kiedy to z drżeniem serca wraz z swym mężem szukała zagubionego w Jerozolimie 12-letniego Jezusa. We wszystkich tych sytuacjach Maryja, będąc ubogą w duchu, mając wszystko u Boga, pokornie prosiła Go o siłę i pociechę. I niewątpliwie tej pociechy doznawała. Jednak największą próbą dla niej niewątpliwie było przeżycie procesu, drogi krzyżowej i śmierci swojego Syna. Ile to potrzeba siły, nadziei, aby nie poddać się zwątpieniu i rozpaczy, patrząc z jednej strony na bezmiar ludzkiej nienawiści, a z drugiej na okrutny widok bezbronnego, niewinnego cierpienia. Maryja, stojąc pod krzyżem i doświadczając na sobie samej realizującego się w tym dokładnie momencie Bożego planu zbawienia, prosiła Boga o pociechę, o pokrzepienie, o łaskę wytrwania. Jak każda kochająca matka myślała w tym momencie bardziej o swoim cierpiącym synu niż o sobie. I jej obecność była z pewnością jedyną otuchą, jaką w tym momencie doświadczał Jezus w swoich ostatnich godzinach ziemskiego życia. Bóg czuwał nad Kalwarią, ale czuwała również Maryja. Ponad krzyżem ludzkiej złości i grzechu królowało już Boże pocieszenie i odkupienie win, ale przede wszystkim nadzieja zmartwychwstania. Bóg, który żadnego cierpienia nie pozostawia bez pociechy, jakże miałby milczeć na błaganie o pomoc, które płynęło z ust Jego umiłowanego Syna i Jego przeczystej Matki. I tak też się stało. Bóg nie zamilkł, a Jego odpowiedzią był poranek zmartwychwstania.
I dla dopełnienia trzeba jeszcze przywołać jeden obraz z życia Maryi. Oczekiwanie na zesłanie Ducha Świętego, Ducha Pocieszyciela obiecanego przez Jezusa zlęknionym uczniom w czasie ostatniej wieczerzy. Słyszeliśmy to dzisiaj w Ewangelii. W tym oczekiwaniu na Bożą pomoc, na tego Pocieszyciela, na moc, światło i pokój z wysoka, towarzyszyła uczniom Maryja. Ta duchowa siła i radość, jaka stała się udziałem apostołów i Maryi w dniu Pięćdziesiątnicy, była ostatecznym potwierdzeniem dobrej nowiny głoszonej przez Jezusa. Pieczętowała bowiem wiarygodność wszystkich Jego słów i obietnic. Jednocześnie dała uczniom Jezusa moc do tego, aby pośród czekających ich trudów i prześladowań nie upadli na duchu, nie poddali się i mocno ufali w skuteczną Bożą pomoc i pociechę. Duch Boży, Duch Jezusa Chrystusa pozostał bowiem z apostołami aż do końca ich dni. Tak wypełniły się Jego słowa z wieczernika, te, które przed chwilą usłyszeliśmy, kiedy obiecał, że nie zostawi ich sierotami. Drodzy, te słowa pozostają wciąż aktualne. Jezus i posłany przez Niego od Ojca Duch Święty są wciąż obecni w historii świata i naszego życia. Co więcej, po wniebowzięciu Maryi również i ona sama jest blisko nas, w każdej naszej potrzebie. Doświadczamy tego, kiedy przychodzimy tutaj do tego sanktuarium, kiedy przychodzimy przed ten obraz, który otaczamy czcią, już nasi przodkowie czynili to jeszcze w ogóle w innym miejscu, na wschodzie. Jako pocieszycielka strapionych i matka pocieszenia, ona nieustannie czuwa nad nami, otacza nas swoją macierzyńską czułością i wspiera wielką miłością w tym naszym doczesnym pielgrzymowaniu. I za każdym razem, kiedy ją z wiarą wzywamy, wyprasza nam u Boga wszelką pomoc i pociechę, abyśmy i my mogli dojść do nieba i cieszyć się wraz z nią, tą wieczną pociechą, czyli chwałą nieba. Amen.